W Simbis, Pikisie z Waybalu, Uki i cała gromadka z dobranocnego ogrodu chce Ci życzyć kolorowych snów. Wyśpij się przed jutrzejszą zabawą. Bajki do poduszki, teraz także w weekendy. Codziennie o dziewiętnastej trzydzieści w C B B S.
Dziś w Onecie.
Co malujesz?
Prakseda, Izaura, Grzmisława i Domażer.
Pięknie. A uszy?
Czy problem na całe życie? Poznaj imiona, z którymi trudno żyć. Wejdź na Onet.
A uszy?
Teraz.
Pięknie.
Kolorowe zawsze z nimi.
Jeszcze drugie ucho.
Zabawę. Nowa fantastyczna
Pięknie. I włosy jeszcze.
Spotykać się wszystkie twoje koleki. Mogą dojechać do Wieży czeka księżniczka.
A to, co to? Co jeszcze namalowałaś tam?
Ozdób swój zamek fantazji Fili kolorowymi naklejkami w jednym z pięciu kolorów tęczy.
Szyjkę?
Tęczowa wieża Fili i zamek fantazji Fili tylko od Simby. Po domek z przystanią Fili zapraszamy do Smyka.
Powiedz mamusi, ile ty masz lat?
Jeden.
Pięknie. A policzysz jeszcze?
Jeden. Dwa.
<laughs> Nie chcesz liczyć? Nie chce ci się. A po angielsku policzysz?
One, two, three, four, six, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
No pięknie.